Chodzi baba po ulicy w białej chustce i spódnicy. Przyjechała aż z Krakowa, więc ją trochę boli głowa. Plecak z logo.
W poprzednim filmie haker i haker Tami e, torturowali mnie i zamknęli w więzieniu. Nie chcą mnie wypuścić i chcą, żebym się poddał. Oglądajcie do samego końca tą, ten film, żeby się dowiedzieć, czy w końcu wygrali.
Bo będzie... Szybko. Nie.
Go, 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 widzowie, lecimy. Ja to wszystko kapitan Tami nagrywałem spokojnie, to będzie w oddzielnych też częściach. Plan udany, widzowie. Dobra, szybko, szybko. Kapitan Tami, tepnij mnie tam, szybciej będzie.
Zaraz tepnę, tylko on nie wbije, bo go chyba wywaliło, bo serwer zlagował się.
Szybko. Gitara, pędź!
Czemu ten serwer jest taki zlagowany? Nie mogę nawet włączyć tutaj.
A ja skąd niby mam wiedzieć, kapitan?
A kto ci to zbudował z Kacper tutaj?
O Jezu, dobra, to. O Jezu. Yy. Nie, nie tu, nie tu, nie tu, tu.
Powiedz, kiedy ciebie tepnąć.
Czekaj, jeszcze nie. Jezu. Mm, to szybko gitara.
Taro, ja ci daję pokryjom operatora. Okej.
To, to. To idzie to. Dobra, tutaj to wszystko tak. To chowam, to, to. O kurde. Tepaj, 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 tepaj!
O nie.
Ale zanim dowiemy się, co będzie dalej, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, bo po wbiciu stu wyświetleń odblokuje się kolejna część już jutro.
Nie, zostawię, zostawię.
No kurde, wypuść mnie stąd! Co ja ci takiego zrobiłem? Wypuść mnie stąd, lamusie, ty. A! Nie no, widzowie, to tak jakby nie ma sensu. Ja się jeszcze nie będę poddawać, widzowie. Ja się jeszcze, widzowie, nie będę poddawać. Zobaczcie w kolejnym filmie, że spróbuję stąd uciec i może uda mi się namówić kapitana Tamiego na sojusz mój. Kolejny z nim. Bo to już mi się wydaje naprawdę przerąbanie. Haker jeszcze się tu nie rusza, a wkuje. Ja w ogóle nie mam nic tak naprawdę. Nie mam nic, widzowie, zresztą sami widzicie, nic nie mam. Mam jeden, no jedno i pół serduszka. Ale jest, widzowie, ale jest! Ja cię kręcę, jaki walony haker, Boże święty, on jest taki beznadziejny. Ja tak łatwo umiem uciec, ja cię kręcę. Haker! Jesteś największym lamusem na świecie. <laughs> Boże.
Kapitan, widzisz, nie warto z nim trzymać. Weź, przy, przejdź na moją stronę po prostu.
Nigdy nie przejdę w tą stronę, nigdy w życiu.
No chyba ci coś boli kompletnie, no. Przecież co ja ci takiego zrobiłem? Przecież ten haker cały czas coś robi nam złego.
A ja też chcę coś porobić z hakerem. To już znudziło się.
Ale lamus ten haker jest, Boże święty. O kurde, creeper. I już teraz haker nie wie, gdzie ja jestem, ale lamus z niego, Boże święty. Widzowie, to jest tak S. Dobra. Lecimy, widzowie, dalej w takim razie. O kurde. Haker, Boże, jak ja cię nienawidzę, po prostu wypuść mnie stąd. Wypuść mnie stąd, zły. Odłóż to. Haker, serio, odłóż to. Bo naprawdę, haker, tobie się to źle skończy. Nie, nie, nie. Gaszę to. Tak, tak, tak. Nie. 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 Haker. Nie zamkniesz mnie tu. Nie wejdę nawet w tą klatkę. Nie ma szans. Nie, tam nie wejdę. Nie ma głę- nie ma szans, że wejdę tam głębiej. Nie ma szans, haker. W ogóle wypuść mnie stąd. Niepotrzebnie mnie tu trzymasz, haker. Mhm. Haker, Boże święty. Co? Z czego się chichrasz? Nie, nie wejdę tam głębiej. Nie ma szans. Wypuść mnie stąd, haker. Radzę ci bardzo dobrze. Radzę ci bardzo dobrze, haker. Radzę ci, haker, bardzo dobrze. Wypuść mnie stąd. Nie wejdę tam głębiej. Nie ma szans w ogóle. Naprawdę, haker, niepotrzebnie mnie tu trzymasz. Serio. O Jezu, T N T. O Boże, nie, nie, nie. Odłóż to, odłóż to, odłóż. Ale lamus ten haker, widzicie, widzowie, w ogóle nie odradzam. Kurde, jak stąd wyjść szybciej, gitara. Widzicie, widzowie, to jest tak easy. Dobra. Mhm.